Nowa edycja z pewnością nie dla każdego, ale każdy może ją mieć. Jaki ma kolor i na potrzeby jakiego klienta została stworzona? Posłuchaj.
Już jest nowy Healy Obsydian. Czym jest Healy Obsydian? Ekskluzywność i elegancja. Nowa edycja Healy stworzona na potrzeby wyjątkowego klienta. Opracowana przez naukowców, inżynierów i specjalistów z dziedziny medycyny. Nowy rekord: 241 programów do terapii częstotliwości, 6 modułów aplikacji, dostęp do ekskluzywnego członkostwa VIP. Czarny kolor? Ponadczasowy charakter, kontrast, tajemnica, wszechstronność i praktyczność. Cherry ma nie tylko walory estetyczne, pasuje praktycznie do każdej stylizacji, dopasowując się do mody oraz aktualnych trendów. Możesz użyć go podczas spotkania biznesowego, ekskluzywnej kolacji czy podczas stylizacji sportowej. Będzie pasował idealnie. Akcesoria również w kolorze czarnym nie odróżniają się i tworzą spójną elegancję. Niesamowite? Tak, niesamowite to nowe programy w tej edycji. Programy, które mają na celu harmonizację pola bioenergetycznego, przyjmowanie pozytywnej energii, a może odczuwasz jej niedobór. To wszystko wpływa na Twoje samopoczucie. Harmonizacja 5G, być może jesteś na to narażony, czy regeneracja energii. Równoważenie energetyczne telefonów komórkowych to coś, co w obecnych czasach powinien każdy człowiek praktykować ochronę przed smogiem elektronicznym. To również energia duchowa. Jeśli dużo medytujesz, masz z tym problem, pozwoli to wzmocnić Twój osobisty rozwój i pielęgnować dobre samopoczucie. Obsydian stworzony na miarę klienta ekskluzywnego, z pewnością nie dla każdego. Dostępny już dziś.
Polecam tą technologię od 5 lat. Stosuję prywatnie, jak również jako terapeuta medycyny chińskiej i holistyczna kosmetyczka. Jeśli nie znasz tej technologii, nie miałeś nigdy z nią do czynienia, a chciałbyś po zakupie opiekę po sprzedaży, taką, która pomoże Ci w pełni wykorzystać potencjał tego urządzenia, zapraszam Cię, skontaktuj się ze mną.